Ten polonez to chyba bardzo trudny taniec. Powiedzcie, jak długo się...
Nie, nawet nie.
Nie, nie był trudny?
Zależy, jakiego się ma partnera.
A, no tak. A dziewczyny dobrze tańczyły, czy problem był?
Czasami tam był problem, bo, bo, bo na dwa, na trzy, a ja mówiłem na raz.
No, wyszło fajnie, tak mi się wydaje.
Dzisiaj w szkole obchodziliśmy rocznicę odzyskania niepodległości, święto jedenastego listopada. I y, inaczej niż poprzednimi laty, kiedy spotykaliśmy się w sali gimnastycznej, uczniowie recytowali wiersze, śpiewali piosenki patriotyczne, natomiast w tym roku w klasach odbywały się krótkie programy artystyczne, w których uczestniczyłam. Sportowcy y, obchodzą ten dzień na sportowo, a cała społeczność szkolna zebrała się na boisku szkolnym, żeby zatańczyć poloneza. Tańczyło trzysta czterdzieści jeden uczniów, dwadzieścia klas. Pobiliśmy nasz rekord. No i oczywiście braliśmy udział w akcji Szkoła do hymnu. Na koniec naszego tańca uczniowie i wszyscy nauczyciele odśpiewali hymn państwowy.
Razem y, śpiewaliśmy hymn i y, śpiewaliśmy piosenkę Jesteśmy Polką i Polakiem.
Tworzyliśmy y, prezentacje w programach komputerowych y, na Dzień Niepodległości.
Myślę, że taki sposób obchodów Święta Niepodległości bardzo mocno wszystkim zapadnie w pamięci, ponieważ każdy w nim uczestniczył, a nie tylko był biernym widzem i odbiorcą.